Dzień dobry. Witam Was dzisiaj w mojej porannej rutynie, ale w takiej porannej rutynie jak mam prawie wolne. Prawie wolne, ale jak na moją pracę to można powiedzieć, że to jest takie wolne i nie jestem dzisiaj u siebie, jak możecie zauważyć, ale to zupełnie mi nie przeszkadza w tym, żeby się pochillować, bo jestem u kogoś takiego, że czuję się jak u siebie. W filmie będziecie mogli słyszeć Michaela. Michael lubi sobie pochrumkać, to jest wiekowy pan i ma bardzo dużo do powiedzenia. Ja właśnie stałam, umyłam ząbki i będę się brała za robienie śniadanka. Później weźmiemy sobie jakąś fajną kąpiel, zrobimy sobie jakąś fajną pielęgnację, a później zobaczymy. Więc zapraszam Was do spędzenia ze mną poranka. Ja kończę kawusie. Mam nadzieję, że Wy też. Śmigniemy jeszcze z Majkiem na jakieś szybkie siusiu i kubkę. I ja się lecę kąpać. Okej, i słuchajcie, zrobimy sobie takie małe spa na poprawę tutaj czakr. Zamówiłam sobie na Allegro z Bielendy taki secik. To jest, już Wam mówię, serum do twarzy z komórkami macierzystymi i maseczka w takim dużym opakowaniu. Ona jest jakby do rozrobienia, do wymieszania z wodą, też z komórkami. I słuchajcie, w ogóle ja mam to rozrobić. Mam rozłożyć maskę równomiernie na całej twarzy i szyi, łącznie z powiekami i ustami, zostawiając otwory nosowe. Także brzmi bardzo ciekawie i ogólnie jak czytałam w internecie o tych kosmetykach i czytałam ich skład, to dlatego właśnie się skusiłam. I tak, stacjonarnie nigdzie nie mogłam tego znaleźć, więc zamówiłam sobie na Allegro. Na dole Wam zostawię linki, gdybyście chcieli zamówić od tego samego sprzedawcy. Przyszło mi to standardowo w przeciągu 2 dni. I zamówiłam sobie jeszcze nowy wałek jadeitowy, ponieważ mój stary wałek jadeitowy mi spadł i popsuł się. <laughs> Mi wszystko leci z rąk. I stary był zielony, a ja teraz zamówiłam sobie taki kwarcowy, czyli taki jak chciałam od samego początku, jest prześliczny. Dobra, więc z tego co ja tutaj czytam, to najpierw mam wmasować sobie w ogóle to serum w twarz, więc zrobimy to i zrobimy to przy pomocy tego wałka.
Szejknę. Myślicie, że będzie ładnie pachnieć? Ładnie. Dałam sobie taką całkiem sporą ilość. I biorę wałek. On w ogóle wyjęłam go z lodówki. No i ja bym tak mogła cały dzień. I ten tutaj to mniejsze jest fajne, jak na przykład macie krem pod oczy, żeby sobie pod oczami wjechać. I też fajnie jest sobie taki masaż twarzy wykonać. No i fajnie, jak to wcześniej jest w lodówce, bo do oczu właśnie bardzo fajnie, jak coś jest schłodzone. Dobra, ja zrobię sobie tą maskę. Wymieszam ją z wodą i będziemy ją nakładać. Ej, ona się mieni w środku. W sensie ma w środku takie jakby drobinki. A czy ona pachnie? Też pachnie i też pachnie bardzo ładnie. Dobra, zaraz wracam. No, jestem. Wydaje mi się, że dałam za dużo wody i za mało maski, ale słuchajcie, ćwiczenie, czy tam praktyka <laughs> czyni mistrza. Nałożyłam jej sobie na powieki i na usta z wiadomych przyczyn, no bo nagrywam Wam to i mówię do Was, więc to by było trochę niewykonalne. Na pewno następnym razem to zrobię. Pochodzę w tym z 20 minutek i w tym czasie zrobimy sobie śniadanko. Wracam do Was po śniadanku, kończę sobie drugą kawusię. Pomontowałam trochę te wideo, bo w ogóle nie wiem, czy Wam mówiłam, pewnie tak, ale pewnie tylko na Instastory, więc jak nie ma Was ze mną na Instagramie, to tracicie. <laughs> Nie wiem, czy się chwaliłam tutaj na YouTubie, że zaczęłam montować swoje filmy, bo ja tego wcześniej nie robiłam i wciąż nie robię tego sama w 100%, ale uczę się. Więc zrobiłam sobie taką preedycję tego, co już nagrałam i bardzo mi się podoba, więc jaram się tym filmem. W ogóle montowanie i obrabianie zdjęć to jest coś takiego, co strasznie lubię robić i strasznie mnie to relaksuje. Bardzo mnie to relaksuje. Ale powiem Wam, że patrzę tak teraz przez okno, w ogóle jaki tu jest widok i jest przepiękna pogoda. Jest taka typowa, złota polska jesień. Ogólnie we Wrocławiu ostatnio jest strasznie zimno i w ogóle nie jest jesiennie.
I od 2 dni jest ciepło, więc chyba skorzystam z tego, że jest tak ciepło i tak ładnie, z tych ostatnich ciepłych dni. I pomyślałam, że może wezmę psiaki i pojedziemy sobie do parku. Mamy taki ładny park we Wrocławiu. I chciałabym coś ponagrywać tutaj jeszcze do tego filmu. Także wezmę tylko jednego psika, żeby mieć w miarę wolne ręce i chyba wezmę Moskę. Tak. Idę wskoczyć w jakiś jesienny outfitik i zaraz do Was wracam. Jestem w moim najbardziej jesiennym sweterku, jaki znalazłam. On ma piękny, żółty kolor. Słuchajcie, ja się szybko pomaluję, zrobię jakiś taki basic make-up i lecimy do parku. I chciałabym tym parkiem zakończyć ten film. Więc tutaj jeszcze sobie chwilę pogadamy, ale zostańcie, no bo jeszcze razem jedziemy do parku, nie zapomnijcie. Na pewno, na pewno nagram jakieś ładne ujęcia, na pewno, no i będzie Moskusia, także chciałam powiedzieć, że uwielbiam nagrywać takie filmy i widzicie, nawet jak mam wolne, to nie potrafię <laughs> przestać pracować, bo i tak nagrywam, ale to jest przyjemność. I wiem, że takie filmy u mnie inspirują Was do tego, żeby zrobić coś dla siebie, żeby spędzić sobie jakoś miło czas. Także pamiętajcie o tym, bo to jest mega, mega ważne, żeby robić dla siebie miłe rzeczy. I chociażby spacer w jesiennym słoneczku z dziewczyną, chłopakiem, mamą, kimkolwiek, pieskiem, na pewno będzie super. Także ja Was zachęcam, żebyście pokorzystali z tej pięknej jesieni, póki jest, bo <laughs> zaraz zrobi się zimno. Lecę się malować, lecę po Moskusie i lecimy do parku. Zaraz się widzimy.